Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock. Będę mówił dokładnie o swoich zarobkach, może trochę związanych z YouTube.
Kurwa pierdolona. To jest StarCraft dwa. Aaaa.
Ja mam co nieco, ponieważ ja mam dosyć dużą stawkę, sto tysięcy.
Kurwa, no nie. No kurwa nie. Gość kurwa z tektury. Ja pierdolę. Kto by pomyślał? Myślę, że jest cwany i jest skurwiel. No nic.
To jest rozgrywka z StarCrafta, dwóch nubów kompletnych.
Boże, to jest jakiś patologiczny mecz gejowski, ja pierdzielę.
Terran kontra Protoss.
Kurde, pojedynek dwóch upośledzonych graczy. Ciężko i lepszy komentarz.
Terranem gra Rock, natomiast na godzinie trzeciej Suchy Maciek.
To nie jest gra o tej porze, to jest kurwa sens życia jebany.
Jeżeli chodzi o stawki, ponieważ ja mam dosyć dużo, na przykład w grudniu albo w październiku, październik, listopad, grudzień,
Ah. O, kurwa ma. Kurde, nienawidzę tej kultury, tak go nienawidzę, a kurde, no daję, że jesteśmy fajnymi kolegami, przyjaźnimy się i gramy w fajną grę. Kurde, jakie zakłamanie paskudne.
to wszystko zależy od, od reklam, od, od pory roku, od, od na przykład moja żona Agata, na niej nie zarobię za dużo. Na...
Czy kurwa mać? No złapiesz, kurwa, twoją starą za cycki.
Dla was zawsze jest dobry pomysł pokazywać rodzinę w internecie.
Och, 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 cwaniactwo.
I po grze.
Kurwa, jaki fuksiarz jebany, kurwa. Ach. Kurwa. Ja pierdolę, jak to mogłem zjebać? Spierdalaj z jakimś G G G. Kurwa, co to ma znaczyć? Nie gram tu dla fanu, tylko żeby ci wpierdolić.